Dobrze, zapraszam. Chodźcie, chodźcie. Trwamy w świętach. Jakie to święta są? Co te święta celebrujemy? Co obchodzimy w te święta? Cały czas świętujemy. Co takiego świętujemy? No, kto przyszedł do nas w żłóbku? Kto się narodził?
Pan Jezus.
Pan Jezus. Są święta, święta Bożego Narodzenia. Już druga niedziela świąt Bożego Narodzenia. Jutro będzie 6 styczeń, czyli święto. Ktoś wie, jakie święto jutro będzie?
Trzech Króli.
Trzech Króli, którzy przyszli do żłóbka, oddali cześć Panu Jezusowi i złożyli co? Co tam złożyli do tego żłóbka?
Podarunki.
Podarunki. Jakie to podarunki, to jutro się dowiemy. Jutro was zapraszamy na mszę świętą również o 10:30, a wcześniej będzie Orszak Króli, czyli razem z królami wcześniej przyjdziemy do kościoła o 10:00 ten się orszak zacznie w trzech miejscach w naszej parafii i wszyscy ten orszak, tej trzej królowie spotkają się w bramie tutaj, będziemy ich witać i uroczyście wejdą ci królowie tutaj do nas, przyjdą, oddadzą cześć Panu Jezusowi w żłóbku i przyniosą dary. No ale jakie to dary, to zobaczymy jutro, dlatego jutro was zapraszamy. No dobrze, moi drodzy, mamy pudełeczko, mamy nasze i chciałbym, żebyśmy zagrali w tą grę, co jest w pudełku. Co jest w pudełku? Wy zgadujecie, zadajecie pytania, a ja mogę tylko odpowiedzieć tak lub nie. Dobrze? To proszę bardzo, mamy jakieś pytania? Co może być w tym pudełku? No, pytania, proszę bardzo.
Duże czy małe?
No nie, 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 nie duże. Co jeszcze?
Plastry?
Nie, nie, to już było, to już było. Słuchajcie, podpowiem wam. To znajduje się, znajdowało się, powinno się znajdować na stole wigilijnym. Proszę bardzo.
Siano.
Nie.
Opłatek.
No nie, akurat no, powinno być na stole, ale to nie o to mi chodzi.
Świeczka.
Nie.
Ryba.
Nie. Zgadujemy dalej. Na pewno jest, na pewno było u was.
Kompas suszu.
Nie.
Biały obrus.
O właśnie, zgadłeś. To chodź, pokażesz nam, chodź. Wyjmij tutaj, zgadłeś. Nie wiem jak, ale zgadłeś. Proszę bardzo, pokaż wszystkim innym. Może to nie jest taki duży obrus, jaki przyniosłem, taki mniejszy przyniosłem. Pokaż, ale wyjmij i pokaż wszystkim. Po co biały obrus, po co biały obrus na stole kładziemy? Dlaczego? Jak wam się wydaje?
Żeby było ładnie.
Żeby było ładnie, pięknie, czysto. Jak jest jakaś ważna uroczystość w domu, jak zapraszamy gości, to ładnie stroimy stół i przede wszystkim biały obrus. Nie wolno przyjmować kogoś, na kawę zapraszać, czy nie powinno się zapraszać kogoś na obiad przy stole, przy którym nie ma białego obrusu. Biały obraz zakładamy, bo wyraża naszą otwartość, nasze otwarte serca na gościa. Tak i taki biały obrus no, mówi o jakiejś takiej uroczystości też, ale też mówi o naszych właśnie po prostu otwartych sercach. My powinniśmy mieć otwarte serca na innych. I zobaczcie, ten obrus jest biały, czysty. To jakie nasze serca powinny być, jak kogoś przyjmujemy, też powinny być białe, czyste, piękne, tak? I zobaczcie, kiedy Pan Jezus narodził się w Betlejem, w stajence, Matka Boża położyła go w żłóbku, na sianku, ale wcześniej owinęła go w co?
Pieluszki.
A jakiego koloru te pieluszki były?
Białego.
Białe, białe pieluszki, owinęła go w białe płótno, tak? I słuchajcie, dobrze, dziękuję Ci, możesz schować. I my też powinniśmy mieć nasze takie serca białe, czyste na przyjęcie Pana Jezusa. Ten Pan Jezus też chce się narodzić w naszych sercach, przyjść do naszych serc. Dlatego powinny te serca być przygotowane, kiedy ktoś przychodzi, chcemy, aby nasze serca były otwarte. Ale nie zawsze tak jest. Nie zawsze tak jest. Niektórzy mają serca zamknięte, niektórzy nie przyjmują innych. I opowiem wam taką historię o pewnym mężczyźnie, no powiedzmy nazywał się Kazimierz. I ten Kazimierz słynął ze swojej gościnności. Tak, że podobno był taki gościnny, serdeczny. Zapraszał, kto do niego przyszedł, to doznawał gościny. I któregoś dnia mędrzec we wiosce postanowił sprawdzić tą gościnność tego człowieka. I słuchajcie, dlatego ubrał się w takie stare łachmany, w takie stare szaty, brudne szaty nawet, tak? I przyszedł i zapukał do tego Kazimierza tam. I ten Kazimierz otworzył i czy mnie zaprosisz, czy mnie ugościsz, jestem tutaj, potrzebuję gościny, potrzebuję zjeść. I ten Kazimierz, słuchajcie, mówi, co ty tutaj taki przychodzisz, brudny taki, a idź mi stąd. I go pogonił. I go pogonił. I słuchajcie, następnego dnia ten mędrzec ubrał się w piękne szaty, złote, złote szaty, piękne jedwabne szaty i tam zapukał znowu do Kazimierza. I jak myślicie, co Kazimierz zrobił?
Zaprosił go.
Proszę, siadaj gościu tutaj, proszę bardzo, tutaj siadaj, ugościł cię. I zaczął mu robić, a to kompot mu zrobił, a to zrobił mu barszcz, a to zrobił mu jakieś inne jedzonko. I słuchajcie, ale ten mędrzec, słuchajcie, za każdym razem, kiedy ten Kazimierz przynosił jedzenie czy jakiś napój, brał ten napój, brał ten kompot i wylewał na ubrania. Przyniósł mu zupę, a on na ubrania wylewa. A ten Kazimierz łapie się za głowę, co ty robisz? Dlaczego to robisz? Dlaczego wylewasz to na ubrania? A, no bo widocznie, jak wczoraj byłem, to mnie nie przyjąłeś, a dzisiaj jestem. Przyjąłeś mnie, ale ty nie przyjąłeś mnie, tylko ubrania. Dlatego skoro ty ubrania przyjąłeś, to ja na ubrania leję ten barszcz i to wszystko. I wtedy ten Kazimierz zrozumiał, jak myślicie, co on zrozumiał?
Że wszystkich trzeba zapraszać.
Tak, że trzeba zapraszać wszystkich, nie wolno kogoś patrzeć na kogoś po szatach, tak? I Jezus, słuchajcie, też przyszedł w ubogiej stajence. Nie przyszedł w pałacu złotym, tak? Ale też byli ludzie, Pan Jezus, to znaczy Matka Boża Maryja, Józef, szukali, pukali, pukali, żeby ktoś ich przyjął w gościnę i co się stało? Co się stało?
I nikt ich nie zapraszał.
Nikt ich nie zapraszał. W końcu ktoś się ulitował i przyjął ich do szopki, do żłóbka, tam gdzie były zwierzęta. No ale myślicie, że to godne takie mieszkanie było dla Pana Jezusa? No powinien też przyjąć Pan Jezus powinien być przyjęty przynajmniej w jakimś domu, w jakimś mieszkaniu, gdzie byłoby ciepło, gdzie by było świeca zapalona, tak?
I słuchajcie, nie szata zdobi człowieka, o tym wiemy, ale często zachowujemy się jak ten Kazimierz, że lepiej traktujemy tych, którzy lepiej są ubrani, mają smartfona, mają to, mają to. Same często dzieci się przechwalają, ja mam to, ja mam tamto, jestem lepsza. A czy smartfon decyduje o tym, że ja jestem lepszy od kogoś? No nie. A co decyduje? Co takiego decyduje, że ja jestem dobry, że ja jestem dobry? Co takiego decyduje? Że mam kurtkę lepszą, że mam samochód lepszy, że mam telewizor lepszy od innego? Co decyduje, że ja jestem dobry?
Że pomagasz ludziom?
Nasze serce, nasze serce. Jeżeli w tym sercu będzie Pan Jezus, jeżeli nasze serce będzie otwarte na Pana Jezusa, jeżeli nasze serce będzie kochać, to wtedy nasze serca będziemy dobrzy. Nie to, co mamy, co posiadamy, ale kim jesteśmy. A my jesteśmy i mamy być dziećmi Bożymi. Dziećmi Bożymi, czyli tymi ludźmi, którzy mają w sercu Pana Jezusa, Pana Boga. I teraz pytanie do was. Jak wam się wydaje, jak my możemy zapraszać Pana Jezusa do naszego serca? Co my możemy takiego robić, żeby w naszych sercach był Pan Jezus?
Być dobrym?
A co to znaczy być dobrym? Co to znaczy? Co to znaczy być dobrym?
To znaczy, że trzeba pomagać.
Pomagać. W jaki sposób możemy pomagać komuś?
Umyć sztućce.
Bardzo ładnie. Dobrze, w jaki sposób być dobrym, być uczynnym, spełniać uczynki miłości? W jaki sposób jeszcze możemy zapraszać Jezusa do naszego serca?
Przychodzić na mszę świętą.
Bardzo ładnie, przychodzić na mszę świętą. Zobaczcie, kiedy przychodzimy na mszę świętą, a kiedy już jest ktoś po pierwszej komunii świętej, to przyjmuje do swojego serca. Co przyjmuje? Co jest przyjmowane?
Opłatek.
Nie opłatek, to nie jest opłatek. Opłatkiem my się dzielimy w czasie Wigilii. A co my przyjmujemy?
Ciało Chrystusa.
Ciało Chrystusa przyjmujemy, Komunię Świętą przyjmujemy do swojego serca. Tak? Komunię Świętą Pana Jezusa. I to jest prawdziwy Pan Jezus. Ale słuchajcie, co jeszcze możemy zrobić, żeby bardziej otworzyć nasze serca na Pana Jezusa? Co inni robią, żeby ich serca były czyste jak biały obrus?
Przed przyjęciem Komunii Świętej? Co takiego dorośli robią? Co oni powinni zrobić?
Spowiadają się.
Wyspowiadać się, chodzić do konfesjonału i oczyścić swoje serce z grzechów. A my, jeżeli nie możemy jeszcze przyjąć Komunii Świętej, jeszcze nie możemy się wyspowiadać, to możemy w modlitwie przeprosić Pana Jezusa za nasze złe uczynki. Dlatego przed każdą mszą świętą, kiedy klękamy, modlimy się, przepraszamy Cię, Panie Jezu, przepraszamy Cię, Panie Jezu. I w ten sposób czyścimy nasze serca, oczyszczamy nasze serca, czynimy je jak biały obrus, żeby tam mógł zagościć Pan Jezus. Jakie jeszcze macie pomysły? W jaki sposób możemy gościć, otwierać nasze serca dla Pana Jezusa? Co takiego możemy robić? No, dobre uczynki. Modlimy się na mszy świętej, przyjmujemy Go w Komunii Świętej. Co jeszcze takiego? A w domu co wy możecie każdego dnia robić, żeby w waszych sercach był Pan Jezus? Każdego dnia.
Pomagać rodzicom?
To jest ta pomoc innym. A być przede wszystkim posłusznym rodzicom, tak? Kiedy mama o coś prosi, tata prosi. Co jeszcze możemy? W jaki sposób jeszcze?
Przyjmować obraz Matki Świętej.
Tak, to jak chodził obraz, to mogliśmy przyjąć obraz. Możemy powiesić jakiś obraz w domu Matki Bożej, czy Pana Jezusa, czy krzyżyk. U kogo jest w domu krzyżyk, w domu wisi? No, u wszystkich, tak? Co jeszcze możemy takiego zrobić? Jeszcze w jaki sposób możemy przyjmować Jezusa do naszego serca? Jak wam się wydaje? A czego my słuchamy na mszy świętej zawsze? Co jest czytane na mszy świętej?
Pismo Święte?
Pismo Święte, Słowo Boże. Czyli za każdym razem, kiedy otwierasz Pismo Święte, czytasz Pismo Święte, to słuchasz Pana Jezusa, przyjmujesz Go do swojego serca. Tak? Coś jeszcze możemy robić? A co dzieci powinny robić rano i wieczorem? Zawsze.
Myć zęby.
Co jeszcze?
Modlić się.
Modlić się. Rano i wieczorem powinniśmy się klękać i modlić razem z mamą, tatą czy sami. I kiedy się klękamy, modlimy, przyjmujemy Pana Jezusa do naszego serca. Jeszcze coś też bardzo ważnego jest w czasie, co możemy robić, żeby przyjmować Jezusa. Jezus przychodzi do nas w taki szczególny sposób, w ciszy przychodzi.
Kiedy Jezus się rodził, była cisza. Nie było hałasu, nie było głośnej muzyki. Dlatego też na modlitwie powinniśmy nie tylko mówić i modlić się, powtarzać modlitwy, ale na chwilę zamknąć usta i w ciszy trwać. Usłyszeć, co mówi do mnie Pan Jezus. Tak? Postarać się usłyszeć Pana Jezusa, bo w ciszy przychodzi. Jak będziesz słuchał głośnej muzyki, oglądał film, to będziesz słyszał, co mama mówi do ciebie z drugiego pokoju? Będziesz słyszał? No nie da rady. A tym bardziej, jak ty będziesz cały czas mówił albo oglądał telewizję, bawił się, nie wiem, grał głośno, słuchał muzyki, to usłyszysz Pana Jezusa? Nie usłyszysz. Dlatego też w Kościele, kiedy przychodzimy do Kościoła, są także w czasie mszy świętej chwili ciszy, chwile ciszy. Przed mszą świętą jest chwila ciszy. Po mszy świętej, kiedy wychodzimy, nie wychodzimy od razu, kiedy skończy się pieśń, ale wszyscy klękamy i w chwili ciszy trwamy, aby usłyszeć, co Pan Jezus do nas mówi z tego tabernakulum, co Pan Jezus do nas powiedział przez Słowo Boże. I w ten sposób, na różny sposób zapraszamy Pana Jezusa do swojego serca.